Witamy w Pięknej Kuchni. Kolejny szybki raport z targów. Już nagraliśmy taki długi film o absolutnie wspaniałych zlewozmywakach, które w ogóle nie nazywają się zlewozmywaki, tylko stacje robocze. Ale jeszcze na targach Wam chciałem pokazać tutaj kilka takich produktów. No przypominam, jeżeli ktoś nie oglądał tego filmu, absolutnie wspaniała rzecz. Te zlewozmywaki, te stacje robocze, jak największe. I chodzi o to, że przenosimy całą pracę brudną z blatu do zlewozmywaka. Nie wykonujemy kilka czynności, tylko całą pracę tą brudną przygotowania posiłku wykonujemy w zlewozmywaku. Także zlewozmywak nie tylko do zmywania, ale do przygotowania posiłku jest to, jest to dosyć ważne. Jest ten róż, gdzie tutaj możemy myć, możemy podjeżdżać z naczyniem, możemy jakieś różnego typu potrawy przygotowywać. Jednocześnie możemy tutaj włożyć jakieś malutkie talerzyki, może się osuszać. No i to się tak łatwo ślizga, praktycznie samo jeździ. Są różnego typu deski drewniane, które też po tych poziomach, po tych wyspawanych schodkach, ponieważ a, zlewozmywak jest warstwowy i ma a, jedno akcesorium jeździ, jeździ po drugim. Jest też piękna deska drewniana. Na tej desce możemy kroić i od razu do odsączarki sobie zrzucać. To jest następna rzecz, a jeszcze następna rzecz. E, to jest deska z polietylenu, taka deska jak się używa w gastronomii, no żeby nie niszczyć na przykład do mięsa, e, chociażby do mięsa, tak pięknych desek są deski z polietylenu, które można myć w, zmywar- w zmywarce i ona ma takie miejsce na adapter drugi, który notabene jest tutaj zamontowany i w tym adapterze są różnego typu naczynia. Tutaj jest akurat naczynie dziurkowane, więc można odcedzać. Tutaj są naczynia trzy na sałatki. Jest też taka, takie samo naczynie pełne, żeby przygotować chociażby mięso, przykryć i prze, przechować w lodówce. Więc to jest nie tylko zlewozmywak do mycia, nie tylko do przygotowania posiłków, żeby nie przenosić z blatu ciągle do zlewu, tylko wszystko robić w zlewozmywaku, ale jest to cały system i część całego poruszania się po kuchni z lodówki do zlewozmywaka, czy ze zlewozmywaka do piekarnika, bo jeżeli mamy takie naczynie dziurkowane czy pełne, możemy te potrawy przygotowane jednocześnie w tych naczyniach już przygotowywać, obrabiać termicznie, tak się to fachowo nazywa, w piekarniku. Absolutnie cudowna sprawa, zlewozmywaki tutaj są większe jeszcze niż ten, który pokazujemy. Po drugiej stronie widać taki, powiedzmy, rozmiar amerykański, absolutnie wspaniała sprawa. Są też trochę mniejsze, e, mogą być nałożone, mogą być podwieszone, mogą być na równi z blatem. Cudowne, cudowne e, produkty.